Dzisiaj w odcinku jeszcze trochę trzeba porać. Jest Lemierz nowy. O, funkelnówka Ale szczerze mówiąc, wcale nie idzie to lepiej. Powiem Wam tak: przede wszystkim Uno Primo. Nie mogę przesunąć już pługa w tę stronę. I Pierwsza skiba bierze za dużo. Przez to wyciąga mi pług w tamtą stronę. I tak go nastawiłem już bardziej agresywnie. W tę stronę. A jego i tak wywala w tamtą stronę. Tak, tu już nie przesunę. Tu już nie przesunę. Powiem Wam, do dupy takie coś jest. Dlategoż też orka nie wygląda najlepiej. Ogólnie idzie dobrze, ale tam jest takie padno, zaraz zobaczycie. Nie mam pomysłu na to utopalisko tutaj, bo tutaj widzicie, nawet nie wjeżdżam, bo tylko tyle, ile da radę cofnąć, a reszta, no tu jeszcze, tu powiem Wam, może by już szło nawet. Spróbuję chyba teraz. I tak tu nie mogę aż tyle orać, bo będę rozrzucał ten obornik, no ale tam nie mam pomysłu, kurde, to by trzeba, znaczy mam pomysł pewien. W sensie zapiąć ten mój głębosz ten pięciołapowy taki mały co do 60 mam, odkręcić dwie łapy. I wpuścić go tam, on ma ile? On ma 70 cm, tę słupice wpuścić na 70 cm, i zrobić z niego pseudo i, i może wtedy pójdzie. No bo to widzicie, co tu się dzieje. O. Ja się zapadam. Nie wiem, czy forsz. Tędy już forsz powinien przejść. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest spoko. Chwileczkę zrobiłem, bo myślałem, że na górze skończę, ale skończyłem na górze. Będzie trzeba coś pomyśleć z tym, jak to zrobić. No nic. No i tak w takim okresiać nie będę. Muszę czekać na razie. Chyba lepiej posiać trochę później, wiecie, niż w takie bagno. Chociaż pytanie, czy będzie lepiej, nie? Bo może nie być lepiej. Teraz odczyścić, żeby na drodze publicznej nie gubić. Może jakie drugie śniadanie by zjadł czy co Dobra Elegancko obczyszczony to się nic nie będzie brudziło Dobra, jedziemy do domu. Młody sobie pojedzie niech się uczy. Ja będę mógł leżeć na kanapie i seriale oglądać Czy coś. Czy grać? W Call of Duty, fota, Fortnite, a, wszystko no siadaj, zjechał jechał no, ale... Spokojnie po tych dziurach millimetri Zobaczymy co ja tam wykombinuję. Pojedziemy zasieć nawóz, popada to się fajnie rozpuści, a poniedziałek się uprawi i się zasieje. Z tym głęboszem. To tak myślę. By nawet było miejsce, żeby wjechać, go wyciągnąć. Wiecie, o co chodzi. Tylne dwie łapy wyciągnąć, a to wpuścić, ile się da. Nie. Tylko że to... Obawiam się, że ta konstrukcja i tak nie wpuści się. Ile tam te ramiona forsza, no to ile to wyjdzie w ziemię? Tyle. To głębiej nie wejdzie w ziemię, a to jest około 35-40 cm, więcej nie jest. No, jakby tak na 40 centów zrobić, To nie, to może by to dało rany. Dzisiaj tak dajcie znać, czy to jest sens w ogóle zapinać do forsza i spróbować tam tak głęboko, głęboko przeryć, może tam jest jakaś podeszwa płużna, kóziu, albo jakaś taka warstwa niewzruszona, tam zawsze łąka była, no, to nie wiem, właśnie. O, dobra, palimy tutaj tego, jego mościa, jedziemy. Kurde, ale mi się nie chce. Śmierdzi tu w tym traktorze. Co? mamy tutaj 50, 100, 150 kilo. 150 kilo na hektar, niecałe 50. Ostatnio jak jechałem od Rafała, to mi z pola na pole jak przyjeżdżałem, to mi ta lampa spada jedna. I tak dym dała, tamta chyba. No tamta, że tu na trybce jest, bo bym roztrzaskała, by mi się... Łukasz musi zrobić to do porządku kiedyś. Kiedyś zrobię. Ja to wszystko kiedyś zrobię do porządku. Może nawet kiedyś będę porządnym gospodarzem. Już jest do porządku zrobione. To to nie jest zaorane. No wiadomo tutaj to im bliżej tego bagna, im bliżej tego bagna, tym gorzej tu było to załorać. To jest masne. Czy ja się tuż środku nie utopię, nie utopię się. Kurde, jak co to przecież forsza mam. Koliny nie mam. Pożyczyłem koledze na akcję Kiszonkę. Jeszcze nie odebrałem ani mi nie odniósł. Może przepił? <gryw> nie, dzisiaj go widziałem, to mówił, że nie przepił. Co? Patrzcie kurde tu Zresztą wy to widzieliście jak gorałem przecież to co tutaj jest Ale się porobiły takie Masne skiby Tutaj już w ogóle Dobra jedziemy kurde po szkoda czasu Elegancko. No nie, no prawie, prawie. No to by trzeba tylko tam na jeden talerz otworzyć, tak jak zawsze tutaj w tym tak zarzucić. I jest egelansko. Jest rozsypany ten lawus, no Jest trochę. Wiadomo, to kurde 100 kilo 100 z groszem na hektar. W polifoski to jest o a lampy zgubiliśmy. Ja wiedziałem, że tak będzie. A jeszcze gorzej, jak magnesy odleciały. Będziemy teraz chodzić po. Ch... szukać magnesów. Nie, tu nie odleciał, tu jest i tu jest, dobra. Już z kierunkowskazów po. Bo... wyleciał ten. Dobrze mi się nie wkręciło. Patrzcie, w zeszłym roku nie odpadała, w tym roku, kurde, odpada. Ej, watch lewy kierunkowskaz. Dobra, wyłącz jest ok, gra. A tam jest. Drugiego nie ma, bo żarówka wypadła. Odmuchałem rozsiewacz, ale i naginając się zarobić się bo już widzicie, co tutaj się dzieje. Pada, to mocno w miarę. Ale dobrze jak pada. Na moje zboże i siano sąsiada Teraz jadę umyć ją rozsiegać Ale nie pod ci świeżą, bo nie bardzo mam będzie ją zapiąć to normalnie pod kramy z pistoletu go umywa Trzeba poczekać aż przestanie padać Chciałem czekać aż przestanie padać ale nie bardzo przestaje, a na radarze widzę, że... że się nie kwapi właśnie, żeby miało przestać padać więc myję ja wiem, myjką ciśnieniową byłoby lepiej ale to jest za duże przedsięwzięcie ją rozkładać w ogóle a tu jest też naprawdę fajne ciśnienie wiem, że więcej wody idzie, bo to nie jest taki strumień Dobrze wyśpiąć Żeby go korabia nie brała Jak myjecie swoje rozsiewacze? Myjecie je w ogóle, czy tylko, nie wiem, dmuchacie porządnie, czy coś? Bo ci potem takie, kurna, smugi bazy robią Tak się to zostawi, cyk, to wyłączyć, to wyłączyć, światła zgasić, okno zamknąć, no i co? I się rozpadała jak jasna cholera. No to już nic nie zrobimy w dzisiejszym odcinku, trudno. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym, nara.